Siemanko, siemanko, z tej strony Ahmed i mam nowe <laughs> przywitanie. Oczywiście seria Minecraft to już jest trzeci odcinek. Dzisiaj wchodzimy do Netheru i będziemy enchantować chyba rzeczy. A pierwsza rzecz, jaką chcę zrobić, to na pewno zenchantować sobie, albo chociaż zobaczyć kilo... O, mieczyk, dobra, mam sharpness 1, to nie jest tak źle. Ale mamy mało lapisu. Mamy trochę diamentów, ale chciałbym dzisiaj wejść i przygotować się na smoka. Jeśli Wam się spodoba, zachęcam do łapki w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Bo jak mówię, dzisiaj jest dobry dzień, ponieważ mam dużo czasu i dzisiaj będą jeszcze był drugi odcinek dzisiaj. Teraz jest trzeci, jeszcze raczej będzie czwarty. Piąty nie wiem, czy będzie możliwe, ale nie jestem pewien w 100%, ale na pewno czwarty będzie, więc no więc tak. Dzisiaj chciałbym przygotować się do endu chyba, bo też nie będę czekał oczywiście 20 lat, aż ten cały diaksowy set i w ogóle wszystko, nie? Tylko od razu chciałbym po prostu nie po 50 odcinkach, tylko po właśnie 5 odcinkach. Myślę, że w piątym odcinku będziemy już szli na smoka. Tutaj kopiemy portal do... Nie, kopiemy obsydian, żeby zrobić sobie portal do netheru. Wiem, że mogę zrobić to oczywiście tym sposobem, no naszym nowym sposobem. Taki nowy może nie jest. Ale no takie wolę, chcę mieć po prostu go u góry. Dlatego tutaj kopię. Kopię, kopię, kopię. I tutaj lawa, niestety, nie fajnie. Kopiemy, kopiemy dalej. Szkoda, że nie mamy jakiejś książki lootingu, która by się naprawdę przydała. Na blazy w twierdzy. Dlatego teraz w sumie macie czas na zostawienie łapeczki w górę i subika z dzwoneczkiem, kiedy ja kopię ten obsydian. Dla rozwoju po prostu mojego kanału. Oczywiście jest on nowy, więc wiele nowych ludzi pewnie tu jest, których jeszcze nie wie. Ale naprawdę zachęcam do subskrypcji, bo na 10 subów chcę, na razie nie planuję socjalu, ale na 15 lub 20 już planuję, bo widzę, że na razie słabo to rośnie. A to chyba normalne. Nie wiem, może na 10 subów coś zrobię. To już, ale jak będzie, myślałem, jak będzie 10 subów, to pogadamy. Już połowa, ponad połowa, bo widzę, że obsydian już Już właśnie takie, tak trochę widać, że on się tutaj niszczy. Też dziękuję za tyle wyświetleń, bo ostatnio to naprawdę z tych filmików, co ja kiedyś oglądałem, znaczy oglądałem, robiłem, to było o wiele mniej niż teraz, a teraz na przykład pierwszy odcinek ma już 14 czy 13 wyświetleń, także jest bardzo dobrze. 3 łapki w górę to też jest bardzo dobrze, sam bym mógł zalajkować, by było już 4. Dlatego tak to wygląda. Oczywiście potrzebujemy 10, zawsze kupowałem 14, nie wiem czemu. I co? No co? Co za żart? To jest żart. Tak misnąć. Jest, do lawy, znaczy misnąć. Do lawy wpadł, żebym szedł ten, robić portal. Dobra, teraz już jest dobrze. Lecimy. Dobra. Drabinka. Trzeba będzie zrobić tutaj, jak to się nazywa? Windę. Żeby szybciej jeszcze wchodzić. Mam 7. dzień, czyli już jakby tydzień w Minecrafcie przeżyliśmy. Teraz będziemy szukali, myślę, bastionu. Będziemy tak bardziej w Nether wchodzili. Portal możemy zrobić na razie gdzieś takie wryte miejsce. To może być enchanting w sumie. Kiedyś. To zrobię miejsce, a obok tego będzie... A portal na razie będzie tutaj. Na przykład. Myślę, że to jest takie neutralne miejsce. Dobra. Fajnie by było znaleźć jakiś bastion albo się tak w takiej fortecy zrespić. To też by było dobre. Znaczy, to by był fart pewnie. Flint, żelazo, o, dirt sobie wezmę. Klocki się przyda oczywiście. I wchodzimy pierwszy raz do netheru. Jest dobrze. I fajnie. <laughs> Jesteśmy tutaj w netherze. Kordy minus 107, 79, to też jest ważne. Minus poziom wysokości minus 88. Są to kordy portalu.
Nie jest to speedrun, jak już mówię, więc jeśli będziecie pisać, że na przykład wolno wszystko robię, że co dopiero teraz i tak dalej do netheru w 7 dniu. No nie, no to jest po prostu zwykły Minecraft Survival, więc jak coś to wyrozumiałeś, proszę. Bastion, nie no, wykrakałem. Dobrze. <sighs> Może jeszcze... Nie wiem, czy jaki to jest bastion. Ale ja pójdę tak... Woda przecież w netherze nie działa. A już tu watera chcę robić. O. Fajnie. Jedzonko tracę, no ale kiedyś trzeba je zjeść, nie? Pyk, pyk, pyk. Z Bedwarsów może będzie też jakieś, albo z jakichś minigierek odcinki, nie tylko z Survivala, no ale głównie tutaj, albo z innej gierki też raczej będą, ale głównie tutaj postawiam na Minecrafta, nie? I tak to ma wyglądać. Those were the days. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Chyba dobrze, nikt mnie nie oskarżał o złe czytanie. <laughs> Nie!